Wrzesień zbliża się już bardzo szybko. Jesteśmy dzisiaj na planie sesji zdjęciowej do najnowszego magazynu Back to School, który Galeria Ostrovia będzie wydawała i ukaże się w połowie sierpnia. Będzie to prezentacja szkół, do których dzieci mogą się udać, państwowych, jak również szkół prywatnych. Przede wszystkim również zaprezentujemy produkty dostępne w Galerii Ostrovia, które na pewno rodzice będą zaopatrywać swoje dzieci.
Bo nie mówimy tylko o artykułach szkolnych, bo jakby wrzesień kojarzy nam się również z szeregiem różnych zakupów, tak? Nie mówimy tylko o zeszytach i ołówkach.
Nie mówimy tylko o zeszytach i ołówkach, mówimy również o modzie. To bardzo ważne, aby dzieci również bardzo fajnie wyglądały w nowym roku szkolnym. Mówimy o nowych kolekcjach, które ukażą się w sklepach. Skupiamy się tutaj przede wszystkim na sklepach z odzieżą dziecięcą, ale również tornistry, piórniki. Tak jak wiemy, dzieci również mają swoich ulubionych bohaterów bajkowych i to również zaprezentujemy w tym magazynie.
Targi edukacyjne po raz pierwszy, po raz kolejny. Co to jest? Kogo będziemy mogli my jako obserwujący zobaczyć?
Po raz pierwszy targi edukacyjne odbędą się 23 do 24 sierpnia. Dla klientów to super okazja, aby przyjść do galerii, zobaczyć szkoły, ponieważ będą tam się wystawiać szkoły, jak również różne instytucje, które organizują zajęcia pozalekcyjne dla dzieci.
OK24tv. Wszędzie, gdzie jesteś. Zawsze, kiedy chcesz.